W końcu mamy możliwość zagrania w demo Gothica Remake na własnych komputerach. Samo demo jest strasznie nierówne, miejscami bawiłem się bardzo dobrze, jednak animacje i walka nadal pozostają największymi minusami Gothica Remake. Zatem bez przedłużenia przejdźmy do omówienia prologu z Nyrasem. Jak już wspominałem, całe demo jest strasznie nierówne, miejscami potrafi wyglądać naprawdę bardzo dobrze, by chwilę później zepsuć ten efekt doczytującymi się teksturami lub modelami. Czasami można poczuć, że obcuje się z nowoczesnym tytułem, ale wystarczy jeden słabszy moment, by ta iluzja nagle prysła. Twarze postaci, detale ich pancerzy i ogólnie wygląd świata prezentuje się całkiem przyzwoicie. Widać, że nie mamy do czynienia z wysokobudżetową produkcją, ale jak na grę z segmentu AA wypada to nieźle. Oczywiście momentami da się dostrzec pewne oszczędności w jakości modeli, niektóre tekstury mogłyby być bardziej szczegółowe, ale ogólnie całość wygląda nie najgorzej. Lokacje są dobrze zaprojektowane, pełne szczegółów i detali, co sprawia, że chce się je eksplorować. Twórcy pozwolili sobie na pewne zmiany, na przykład plac wymian został znacząco rozbudowany i przypomina teraz taki mini obóz. Mimo nowości, układ świata bardzo mocno nawiązuje do oryginału. Również postacie nie są najgorsze. Z jednej strony ich twarze wyglądają dobrze, z drugiej tekstury mogłyby być nieco ostrzejsze. Widać sporo detali takich jak pory, zmarszczki czy krótki zarost, choć zdarzają się pewne problemy. Przykładem jest Ori, który ma krótką fryzurę, ale wygląda to tak, jakby jego włosy nie do końca się doczytywały. Najważniejsze jednak, że twarze są charakterystyczne i łatwo zapadają w pamięci. Dodatkowo twórcy zadbali, by każda postać jak najbardziej przypominała swój pierwowzór. Świetnie prezentują się także pancerze, choć zostały nieco rozbudowane, to wciąż zachowują swoje unikalne elementy. Dzięki temu bez problemu możemy rozpoznać konkretne zbroje czy stroje. Podczas gry miałem ogromną ochotę zdobyć i założyć jeden z tych pancerzy, bo ich wygląd naprawdę przypadł mi do gustu. Również paleta barw jest w porządku. Nie jest przesadnie zbyt kolorowa, ani też szarobura. Jest nieco surowa, dzięki czemu idealnie pasuje do świata z pierwszego Gothica. Twórcy poprawili też pewne detale względem wcześniejszych wersji. Na przykład teraz podczas dialogów tło jest lepiej rozmyte. Niestety obok tych zalet nie brakuje też minusów. Jednym z nich jest problem z doczytywaniem się obiektów i tekstur. Magiczna bariera w wielu momentach wyświetla się tylko częściowo, co wygląda dziwnie i psuje imersję. Podobne błędy zdarzają się też w przypadku innych elementów, na przykład ten model kołowrotu w ogóle się nie doczytał i przypomina obiekt wyjęty z pierwszego Gothica. Największym problemem związanym z grafiką pozostaje jednak oświetlenie. Było ono szeroko krytykowane już w 2022 roku, gdy pokazano pierwszy zwiastun gry. Gdy w 2023 pojawił się trailer Starego Obozu, temat powrócił. W 2024 wraz z pojawieniem się pierwszych nagrań z rozgrywki ponownie krytykowano oświetlenie. Obecnie, kiedy mamy możliwość zagrania w demo we własnym domu, to znowu słychać te same głosy.
Co ciekawe, twórcy faktycznie reagują na uwagi graczy, poprawili chociażby efekt gorącego powietrza wydobywającego się z kociołka Snuffa, czy animację maga wody przeglądającego księgę. Jest więc szansa, że i oświetlenie doczeka się poprawki, zwłaszcza że w ankiecie po ukończeniu dema można wskazać elementy, które powinny zostać naprawione. Na ten moment problemem jest zbyt mocny kontrast. Podczas eksploracji doliny cień na ciele Nyrasa jest wręcz czarny, co wygląda nienaturalnie. Dobrze prezentują się promienie słońca przebijające się przez gęste drzewa, co dodaje klimatu, ale niestety efekt ten zostaje zepsuty przez zbyt ciemne cienie. Wystarczy porównać oświetlenie z innymi grami, by zauważyć, że coś tutaj nie działa tak, jak powinno. I to tyle, jeśli chodzi o grafikę w demie z Nyrasem. Pora na coś mocniejszego, czyli animację. I tutaj dochodzimy do jednego z dwóch największych problemów dema – animacji. Podobnie jak w poprzednich wersjach, nadal są one powolne i w wielu przypadkach niepotrzebnie spowalniają rozgrywkę. Zarówno podczas chodzenia, biegania, jak i walki mam wrażenie, że postać reaguje z wyraźnym opóźnieniem, co odbiera przyjemność z grania. Dodatkowo interakcje z przedmiotami takimi jak ławki, skrzynie czy ogniska pozostawiają wiele do życzenia. Za każdym razem, gdy bohater chce usiąść, otworzyć skrzynię lub skorzystać z ogniska, uruchamia się niezgrabna animacja podejścia do obiektu. To jednak nie koniec problemów, samo zamykanie skrzyni, wstawanie z ławki czy odkładanie patelni trwa zdecydowanie za długo. W praktyce wygląda to tak, że zamiast płynnej, dynamicznej rozgrywki dostajemy momenty niepotrzebnych przestojów. Zresztą sami widzicie. Co ciekawe, w oryginalnym Gothicu wszystkie te animacje były krótsze. Brakuje też animacji ślizgania się po stromych skałach. To drobny detal, ale skoro taka animacja istniała w grze sprzed ponad 20 lat, jej brak w remake'u wydaje się nieco dziwny. Same animacje ruchu wyglądają nie najlepiej. Gdy postać zaczyna biec, można zauważyć całą gamę dziwnych zachowań, chociażby nienaturalne przechylanie się na boki, czy momenty, gdy wygląda tak, jakby się ślizgała po powierzchni. Czasami mam nawet wrażenie, że animacje biegu zwyczajnie się zacinają. Na plus można zaliczyć nową opcję podnoszenia przedmiotów bez konieczności chowania broni. Jest to przydatna zmiana, która powinna przyspieszyć rozgrywkę. Niestety, jej wykonanie pozostawia sporo do życzenia. Postać wykonuje bardzo powolną animację kucania i wstawania, co w przypadku zbierania łupów z pokonanych przeciwników staje się zwyczajnie irytujące. Gdyby tę animację odpowiednio przyspieszono, problemu praktycznie by nie było. Podczas dialogów można zauważyć kolejne mankamenty. Mimika postaci wydaje się lekko opóźniona. Ruchy ust są synchronizowane z wypowiadanymi kwestiami, ale cała twarz porusza się w sposób powolny i mało naturalny, podobnie jak reszta ciała. Na plus warto jednak odnotować animacje jedzenia i picia. Co prawda są dość sztywne, ale przynajmniej w ogóle się pojawiły. Ciekawie wypadają również interakcje z NPC-ami zajętymi jakąś czynnością. Na przykład Kirgo nie przerwie pracy, żeby z nami porozmawiać, rozmowa zacznie się dopiero wtedy, kiedy skończy używać kilofa i odłoży go na plecy.
Podobnie wygląda to u Diego, który rąbie drewno. Jeśli podejdziemy do niego w trakcie tej czynności, musimy chwilkę poczekać, aż wbije siekierę w pieniek i dopiero wtedy rozpocznie rozmowę. Podobnie zresztą jak to miało miejsce w oryginalnym Gothicu. Po animacjach pora omówić walkę, czyli drugi element, który najmocniej psuje przyjemność z grania. Na plus można zaliczyć fakt, że w przeciwieństwie do wcześniejszych wersji postać nie sunie już w stronę przeciwnika podczas ataku. Przetestowałem starcia z każdym potworem i każdą postacią w demie, ani razu nie zdarzyło mi się, aby Nyras ślizgał się w kierunku wroga. To zmiana na lepsze, bo poprawia ogólne wrażenia z walki. Jednak na tym lista pozytywów się kończy. Niestety walka wciąż sprawia sporo problemów. Jak już wspominałem, sterowanie postacią jest wyjątkowo nieprzyjemne, to samo dotyczy starć wręcz. Animacje ataku, uniku czy bloku mają wyraźne opóźnienie, co sprawia, że każdy cios wydaje się ociężały i mało responsywny. Walka w oryginalnym Gothicu również wymagała wyczucia rytmu, ale tam postać zadawała ciosy znacznie żwawiej. Tutaj wszystko jest niepotrzebnie spowolnione. Na dodatek często zdarza się, że animacja otrzymania obrażeń nie zostaje odpalona. Efekt: wymachujemy mieczem przez model wroga, ale on w ogóle na to nie reaguje. Jeśli nauczymy się drugiego poziomu walki bronią jednoręczną, to dość szybko zauważymy, że możemy pokonać każdego przeciwnika. Wystarczy wykonać blok w odpowiednim momencie, co na chwilę ogłuszy wroga, a następnie zadać jedno lub dwa uderzenia i poczekać na jego odpowiedź. Powtórzenie tej sekwencji kilkukrotnie pozwala bez większego wysiłku pokonać każdą postać z dema, przez co walka przestaje być w ogóle emocjonująca. Co więcej, w grze nie brakuje absurdalnych sytuacji. Przykładowo mieczem możemy zablokować cios pięścią, a nawet atak potwora. Nie ma znaczenia, czy wróg uderza dziobem, mieczem czy gołymi rękami. Jeśli trzymamy broń, blokujemy wszystko bez żadnego problemu. Poza walką wręcz mamy jeszcze starcia dystansowe i tutaj muszę przyznać, że strzelanie z łuku wypada całkiem nieźle. Możemy napiąć cięciwę i jeśli zechcemy anulować strzał, to nie zmarnujemy strzały. Zaś samo strzelanie z łuku nie jest tak nieprzyjemne jak walka bronią białą czy obuchem. Jedyne, do czego możemy się przyczepić, to animacja naciągania cięciwy. Ciągnie się jak guma od gaci, co trochę psuje imersję. Do listy problemów związanych z walką trzeba jeszcze dopisać ograniczenia, jakie narzuca nam gra. Z wyciągniętą bronią nie możemy biegać, skakać, ani nawet zapisać stanu gry. To strasznie irytujące, bo oznacza, że jeśli chcemy wskoczyć na jakąś przeszkodę, musimy za każdym razem chować broń. Jest to kompletnie niepotrzebne utrudnienie, które tylko wydłuża i psuje przyjemność z rozgrywki. Na koniec warto wspomnieć o jednej rzeczy, która może być krokiem w dobrą stronę. Przeciwnicy potrafią wypić miksturę leczniczą w trakcie walki. Co prawda obecnie nie robi to wielkiej różnicy, bo i tak pokonamy każdego, ale jeśli system walki zostanie naprawiony, może to dodać pojedynkom nieco więcej dynamiki.
Jeśli wyciągniemy broń tuż przed daną postacią, to zareaguje natychmiast, podobnie jak w oryginale. Jasno da nam do zrozumienia, że sobie tego nie życzy, abyśmy paradowali z bronią w ręku. Natomiast jeśli zrobimy to za jej plecami, nie zwróci na nas uwagi, no bo po prostu nas nie widzi. Wypada to całkiem dobrze i naturalnie. Podczas wspinaczki po drabinie możemy przyspieszyć ruch, ale jeśli jest wyjątkowo długa, mamy możliwość szybkiego zjazdu. To praktyczne rozwiązanie, które ułatwia poruszanie się po świecie gry. Niestety, w przeciwieństwie do oryginalnych części Gothica, gdzie można było wspinać się niemal na każdą półkę skalną czy inne przeszkody, tutaj zostało to mocno ograniczone. Mamy zaledwie kilka wyznaczonych miejsc do wspinaczki, a poza nimi żadnej swobody. Szkoda, bo ogranicza to eksplorację, do której zachęca projekt świata. Ach, błędy, tych jest cała masa. W końcu nie zapominajmy, że gramy w demo i jakieś niedociągnięcia się zdarzają. Z błędów wymienię tylko te, które mocno wpłynęły na odbiór gry. Już wspominałem, że zdarza się, że jakiś obiekt się nie doczyta. Tak, tutaj widzicie zepsutą barierę. Podczas walki z Orim spadłem z bramy i wyleciałem poza mapę świata. Innym razem, podczas pojedynku z Kirgo, ten wyciągnął broń i po prostu stał w bezruchu, stając się gąbką na ciosy. Nieraz zdarzyło mi się, że gdy zaatakowałem postać, która posiada łuk, to zamiast chwycić za miecz lub maczugę, bierze do ręki broń do walki na dystans. A skoro mowa o walce na dystans, to przeciwnicy z wyciągniętym łukiem potrafią pobiec do wroga, co wygląda absurdalnie. Jak mogliście zauważyć wcześniej, raz postać Nyrasa całkowicie zniknęła, innego razu wskoczyłem między skały i postać się zawiesiła, przez co musiałem wczytać ostatni zapis. Jeśli nie gadaliśmy z Kirgo i najpierw pójdziemy do Radforda, to Nyras wspomni rozmowę z tym pierwszym. A skoro jesteśmy przy dialogach, to raz nie zabiłem wszystkich ścierwojadów i te zaatakowały Radforda podczas rozmowy. Najwidoczniej twórcy tego nie przewidzieli. Dodatkowo, po pokonaniu jakiegoś bohatera, ten na to nie reaguje, a wystarczył krótki dialog typu:
Zapomnijmy o naszej sprzeczce.
Nieźle się naprodukowałem, więc czas na coś przyjemniejszego. Otóż bardzo dobrze wypadają dialogi w demie. Postacie są znacznie bardziej nieprzyjemne niż w pierwowzorze i bardzo dobrze, gdyż jest to kolonia karna pełna przeróżnych typów spod ciemnej gwiazdy. Dodatkowo pojawiły się wulgaryzmy, sporo wulgaryzmów i o ile niezbyt pasują do oryginalnych gotików, tak idealnie wpasowują się w ten brutalny świat wypełniony kryminalistami. Również dubbing jest na bardzo dobrym poziomie. Zatrudniono aktorów, którzy pracowali przy pierwszych gotikach, jak i przy modyfikacji Kroniki Myrtany.
Głupek uzależnił się od tego zielska, które sprzedają kultyści i zaczęło mu odwalać.
Podobają mi się relacje pomiędzy bohaterami, w szczególności dwóch szkodników z nowego obozu. Podczas rozmowy zachowują się tak, jak gdyby znali się od bardzo dawna, zaś Drax używa skróconego imienia Radforda. Dodatkowo Drax śmieszkuje z sekty i śniącego, natomiast Radford zachowuje się tak, jak gdyby podświadomie obawiał się tego demona. Słuchanie postaci sprawia wiele frajdy, szkoda, że nie mogę powiedzieć tego o reszcie gry.
A poza rozmowami pochwalić trzeba klimat, choć przeszkadza troszkę oświetlenie, tak naprawdę czuć pierwszego Gothica. Lokacje, pancerze, broń, potwory, dźwięki i ścieżka dźwiękowa przekładają się na ciekawą, nostalgiczną podróż. Dodatkowo fajnie wypada budowanie napięcia. Początkowo możemy uważać, że zagrożeniem są wyłącznie stwory jak kretoszczury, ścierwojady, goblin lub wspomniany cieniostwór. Lecz z czasem sytuacja stale się zagęszcza. Członek nowego obozu wypalił za dużo bagiennego ziela, aż w końcu całkowicie ześwirował. Przy jego ciele Nyras znajduje rysunek z enigmatycznymi symbolami. Później pokaże rysunek Draxowi, na co Radford dość energicznie zareaguje, aby więcej tego dzieła nikomu nie pokazywać. A gdy zaczyna przygrywać sielankowa muzyka, nagle objawia się Nyrasowi sam śniący. Podsumowując, spodziewałem się totalnego krapu, a okazało się, że gra pomimo wielu wad, na czele z walką oraz animacjami, potrafi zachwycić otoczeniem, projektami postaci, dialogami, muzyką czy odpowiednim gotikowym klimatem. Niestety na chwilę obecną demo mocno rozczarowuje, jeśli chodzi o rozgrywkę. Zależy mi bardzo, aby ta gra okazała się niemałym sukcesem, gdyż to od niej zależy być czy nie być gotikowej serii. Dlatego mam nadzieję, że twórcy posłuchają krytyki i naprawią wszystkie mankamenty. Mam do was taką małą prośbę. Jeśli graliście w demo lub oglądaliście gameplay, wypełnijcie ankietę po to, by naprowadzić twórców na właściwe tory. Link do ankiety znajduje się w opisie tego materiału. Jak to mawiał Bezimienny...
Wiadomo tylko jedno: wszystko będzie w porządku.
Trzymajcie się, cześć!